WAWędka zaprasza na film.
Siemanko, witam serdecznie po raz kolejny z nadwody. Właściwie to już z wody, bo jesteśmy na łódce, tak jak widzicie, tutaj za mną Marcin. Będziemy dzisiaj pływali tak do godziny gdzieś 11, 10:30, więc mamy jakieś 3-4 godziny łowienia. Cel sandacz, ale zanim zobaczycie dzisiejsze łowienie, to jeszcze sprzed wysokiej wody. Tamtym razem byłem z Michałem. Coś tam łowiliśmy przez godzinę, półtorej może, zobaczcie. Jak ja mam podbierać, to muszę się tutaj... No dobra, na razie to podciągnij, będziemy myśleć.
Zaraz, zaraz, zaraz. Zobaczymy, co to jest, nie?
No. To boleń pewnie, czy sumek?
Może być boleń, ale to duży jest, bo jest... Ja go od dna nie mogę do... Zobacz, widzisz, patrz.
No widzę, widzę.
Przygniecie. Sumek.
Sumek. To podbierasz sam.
Drugi.
<laughs> Czy podbierać?
Dobra, dobra.
Daj szmatę, to mu wsadzę.
Nie dam rady.
Dasz radę?
Tak.
Weź też szmatę.
Spadł.
Spadł?
Tak.
O! No i Michał znowu holuje, no jestem dzisiaj złomotany na maksa. Był sumek na pokładzie, drugi sumek spadł. I teraz co to? Bolek pewnie.
Teraz bolek, bo idzie łatwo.
Łatwo?
Tak. Znaczy poddaje się, nie? Nie walczy. No, nie wiem, czy nie sumek ma, znowu zaczyna kręcić trochę.
Znowu sumek?
Sumki były mocniejsze. Nie, teraz inaczej walczy, to pewnie bolek jest.
Bolek.
Tak. No tak do dna idzie takimi susami.
Ciężko się holuje, co?
No, łapa boli.
W takim nurcie tu jest bardzo dużo uciąg. I odwieczne pytanie, czemu nie ja?
Wtedy nie mamy podbieraka.
I podbierak jeszcze.
Nie?
I podbierak jeszcze.
Zwykle. Się zgrzałem.
Kapotniak nie.
Nie, boluś.
Normalnie, zaczepiony. O, ładna ryba.
Ładny, ładny.
Ładny, ładny. Ładny. Dasz radę? Ładnie jest zapięty.
Nie wiem, bo ja z podebraniem, wiesz.
No to jakbyś się zamienił miejscami, to ja go mogę spróbować podebrać. Nie, no będzie Michał teraz łowcą boleniowym. Zamiast na sandacza będziemy na bolenie tylko jeździć.
No, może być.
No ale bez podbieraka w takim nurcie powiem wam, że jest ciężko.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wejdzie, wiesz.
Żeby go na bok. Oj, ta kotwiczka tu wisi na...
Na włosku?
Tak.
No musisz złapać go tak, bo inaczej będzie ciężko.
Nie mogę, wiesz, jak go pociągnę, to on sobie wyrwie. Trzymasz wędkę?
Wędkę trzymam.
Okej. Tak.
O, nie no, profesjonalne podebranie. Piękny boleń. Gruby.
No, zmierzymy go.
60-70 cm. Niezgodnie z regulaminem by było. Czekaj, czekaj, czekaj.
Masz? Do telefonu nie wypuść.
Uśmiechnięty łowca?
Uśmiechnięty.
Oprócz tego, co widzieliście, jeszcze był jeden sumek, bo ryba, która się spięła, to oczywiście był sumek, taki 1,10 m, 1,20 m, bo go widzieliśmy. Jeszcze wcześniej, jak było taka szarówka, to też był sumek jeden już na pokładzie, z tym, że niewymiarowy. No i ten boleń Michała, tak jak widzieliście, już naprawdę fajny, więc jak na taki krótki czas było ok. Zobaczymy dziś. Tak jak powiedziałem, 4 godziny łowienia, cel sandacz, może wpłyniemy w jakieś klatki porzucać za okoniem. Zobaczymy. Oglądajcie. Kleń. Ale kleń.
Ale klenia dowaliło. Ty, mój rekord z Wisły w ogóle, kurwa na gumę.
Super ryba. Ładna, ładna. Uuu.
Ale będzie fota. Masz miarkę?
Mam, wszystko mam. Ile?
40...
48, 9, 8.
48.
7, no 8, no.
No ładnie. Zmieniliśmy miejsce. Tak jak widzieliście, fajną rybę udało się złowić. Znowu nie ja, tym razem Marcin. Kleń już pod 50, 48. Jak na klenia bardzo ładny. I tyle. Sandacza nie było, chociaż naprawdę przyłożyliśmy się do tego miejsca. Z każdej strony obrzucaliśmy na lekko, na ciężko. Naprawdę to miejsce zrobiliśmy sumiennie. Przenieśliśmy się kawałek dalej, wpłynęliśmy tutaj w jedną z takich odnóg. Zobaczymy, być może porzucamy chwilę za szczupakiem, a na koniec sobie zostawiliśmy miejsce. Nie wiem, czy tam w ogóle można teraz łowić, bo tu jakieś zamieszania są. No ale zobaczymy. Tutaj chwilę rzucamy i popłyniemy na miejsce trochę głębsze. Kończymy na dziś, tak jak widzieliście, jedna ryba na pokładzie. Było naprawdę chłodno cały dzień, duża mgła, spora presja na wodzie. Standardowo, jeżeli taka produkcja przypadła Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Kto jest nowy na kanale, polecam przycisk subskrybuj, wtedy będziecie na bieżąco z najnowszymi filmami. A na dziś tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia nad wodą.